Miastozwizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.
Dzisiejszy dzień to kontynuacja świetnej zabawy dzieci ze szczecineckich świetlic środowiskowych. Tydzień temu zabawa w Wesołym Miasteczku, dzisiaj cyrk, a wszystko to za sprawą sponsora, który nadal chce być anonimowy. Dlatego też zwrócił się do Stowarzyszenia Miasta z Wizją o przeprowadzenie tego zadania, za co serdecznie mu dziękujemy. Życzymy dzieciom wesołej zabawy. Myślę, że dzisiaj też wyjdą zadowolone i uśmiechnięte.
Miastozwizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.